Wiosna, dwudziestego szóstego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Jarocin, parowozownia. Jest godzina piąta rano. Niskie poranne słońce oświetla złotym kolorem skropiony poranną rosą klasyczny tabor kolejowy zgromadzony na terenie parowozowni. Dookoła słychać ćwierkanie rannych ptaszków, zagłuszone jednak wesołym fortepianowym brzdąkaniem melodii Scotta Joplina. Są to jednak już ostatnie godziny ciszy, bo już o jedenastej przed południem będzie tutaj tłum gości bawiących się na dziesiątej już edycji festynu kolejowego w parowozowni Jarocin. Każdemu, kto nie zapoznał się z poprzednimi materiałami z dnia poprzedniego dokumentującymi przygotowania do tego festynu, zalecam najpierw cofnięcie się do tych filmów i nadrobienie zaległości. A tych, którzy materiały te już obejrzeli, zapraszam do kontynuacji oglądania tego, chronologicznie już trzeciego seansu z zbioru filmów nagranych w okolicznościach tegoż festynu. Pierwsza atrakcja miała miejsce jeszcze przed otwarciem. Wczorajsze jazdy próbne i przegląd silnika zagwarantował efektowny, głośny, a przede wszystkim udany przejazd największego eksponatu na miejsce zlotu zabytków kołowych. A już zaraz potem wybiła godzina jedenasta, czyli oficjalne rozpoczęcie festynu. Szeroko otwarte zostały główne wrota i ze wszystkich kierunków schodzić zaczęli się już pierwsi goście.
Więc tak, dzisiaj niedziela, bardzo słoneczny dzień mamy. Zapraszamy na festyn kolejowy, który odbywa się raz w roku, mniej więcej o tej samej określonej porze. I zawsze zbieramy na jakiś szczytny cel renowacji któregoś z tych zabytków. Jest ich sporo, więc zapraszamy.
Wszędzie coś się działo, każdy chętny mógł obejrzeć zgromadzony tabor, którego w parowozowni przecież nie brakuje. Wszędzie można było wejść, pomacać, czy też popatrzeć z daleka lub bliska.
Ja się na parowozach nie znam.
Jeden z obleganych tego dnia pojazdów to chociażby unikalny wagon opatrunkowo-apteczny czterysta sześć C. Od siebie dodam, że to ten z czerwonym plusem na boku i na dachu również. Oraz w środku wyposażony w, między innymi żartobliwie mówiąc, w metalowe łóżko do krojenia ludzi.
Każdy chętny mógł sobie wejść na niejedną lokomotywę, by zobaczyć, jak wyglądają z bliska przełączniki, lampki, przyciski, czy też nastawnik jazdy bądź kran hamulca, lub po prostu po to, by zobaczyć świat z perspektywy maszynisty lub najzwyczajniej na świecie zrobić sobie zdjęcie pamiątkowe.
trzy, dwa, jeden, teraz!
Oprócz lokomotyw zainteresowaniem cieszył się oczywiście również pług odśnieżny, który również był w całości udostępniony dla zwiedzających.
Teraz jest problem, bo zamknij klapę, jak tu jest zderzak, nie? Ale okazuje się, że ten zderzak ma tutaj siłownik hydrauliczny. Wystarczy to odsunąć, przekładasz tam tylko dźwigienkę w kabinie. Cały zderzak sobie tam idzie w górę, chowa się. Chowasz ten lemiesz z powrotem, możesz zamknąć klapkę, nic mu nie przeszkadza i śnieg zamiast wkładać tu do środka, to jest ładnie zgarniany na bok. Cała filozofia.
Oprócz ekspozycji stałej przyjechała cała rzesza wystawców, którzy pokazywali, no właśnie, w zasadzie to po prostu brakło mi czasu, by rzetelnie obejrzeć ich wszystkich i sprawiedliwie opisać, co ze sobą przywieźli. Znudzeni koleją w dużej skali mogli zajrzeć do wnętrza parowozowni, gdzie rozstawili się modelarze ze swoimi makietami. Jako kompletny amator w branży modelarskiej zostaje mi tylko podziwiać kunszt i wykonanie oraz podsumować to stwierdzeniem, że faceci nigdy nie dorastają. Tylko po prostu nie wszyscy z nich mają odwagę się temu przyznać, tworząc chociażby takie piękne makiety. A kto powiedział, że jedyny ruch na festynie musi być w miniaturze? Chyba nikt. Tymczasem udało mi się złapać prezesa tego zamieszania, który potwierdził informację, że ruchomych atrakcji jest więcej.
Za moimi plecami stoją lokomotywy S K P L, S K P L-u, P K P Cargo oraz Freilinera, które, którzy tutaj zgodzili się w tym roku urozmaicić tę naszą imprezę i pokazać, jak wygląda praca, praca maszynisty tutaj od, od kuchni.
Jako atrakcja dla gości kursowało po stacji kilka lokomotyw. Od nowoczesnych, na których się zupełnie nie znam, więc nic o nich nie powiem, po stare, dobre klasyki, jak chociażby E T dwadzieścia dwa, czyli ten pojazd, który mimo potężnej masy i sześciu osi potrafi podobno bujać się wesoło na wszystkie strony, jak również inne pojazdy.
Gdy wycieczki po elektrowozie staną się nudne, na końcu szeregu czeka zwiedzających prawdziwy dwurzędowy rumuński rodzynek. Jedna z ostatnich czynnych jeszcze sztuk potężnej maszyny o uroczo pierdzącym silniku, którego urokliwego dźwięku nie zastąpi już żaden nowoczesny sprzęt. Podczas krótkiej przerwy technicznej udało mi się zagadać prawdziwego dzika, który dowiódł, że trasa nad morze przez Tatry i to takim dwuosiowym traktorem to nie jest żaden problem.
dwadzieścia jeden, ja go kupiłem takiego szrota, naprawdę, naprawdę taki w stanie agonalnym był, ale z myślą o odnowieniu i trwało to dosyć długo, bo tak z braku czasu. No i w końcu go tak doprowadziłem do, do sprawności. Dla przyjemności to naprawiam, bo już dawno nic, dawno nic przy nim nie robiłem. Powiedziałem, że wybieram się na festiwal Motorock Kopalino. Ale to trzeba było zgłosić. Ja należę do skansenu w Łochowicach i kolega tam mnie zgłosił, a organizator y, dzwoni i mówi: Jacku, tu pomyłka jest. Jaka pomyłka? No ty napisałeś zgłoszenie, że ktoś jedzie dzikiem na, na festiwal Motorock. Przecież to niemożliwe. No w tym przypadku jest możliwe, nie? Y, cztery dni jechałem do Zakopanego. Tam przenocowałem się. No i z Zakopanego pięć dni nad morze na festiwal Motorock. Dojechałem.
Sami Państwo widzą, tej słusznej motoryzacji zjechało się tu wiele. Od Malucha, przez Poloneza po Mercedesa. I każdy z nich mający w głębokim poważaniu absurdalne, narzucane nam normy o zeroemisyjności.
Każdy o swojego dba, każdy coś tam re-, remontuje i naprawia. No i to są samochody, które w większości powinny być już na złomie. Ale jakoś jeszcze nie są tam nie trafiły i chyba nie trafią w najbliższym czasie. Jesteśmy stowarzyszeniem tutaj z Ja-, z Jarocina. Od którego roku? Gdzieś tu pisało. dwa tysiące osiemnaście. Tak to jakoś tak się powoli buja cały czas. Jest nas w sumie czterdziestu, czy pięćdziesiąt, prawie pięćdziesiąt członków.
pięćdziesiąt prawie.
Każdy ma tam jakiś samochód, jakieś motory, po dwa czasami. Tak, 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 tak jeździmy sobie po różnych, różnych zlotach. Organizujemy, mamy też swoje zloty w Jarocinie. Był teraz na drugiego maja duży zlot na rynku. Było ponad sto pięćdziesiąt samochodów najróżniejszych.
Nieopodal swoje stanowiska promocyjne mieli przewoźnicy, aczkolwiek dla osoby o tak spaczonym guście jak ja, trudno było zatrzymać się i lepiej przyjrzeć ofercie wystawowej, gdy tuż za nimi były w ruchu i z możliwością zwiedzania, pokazane zresztą już chwilę wcześniej, czynne maszyny.
Szanowni Państwo, jak dobrze wszyscy wiemy, dzieci są najlepszą wymówką dla dorosłych, którzy pragną wybrać się do parowozowni i troszeczkę im się wstyd przyznać, że jadą gdzieś do Jarocina pooglądać sobie ciuchcie. Aby ułatwić życie wszystkim rodzicom, którzy zabrali ze sobą swoje mniejsze pociechy i zminimalizować niechciany płacz pokroju ja chcę do domu, na najmłodszych czekał szereg atrakcji. Dmuchańce, animatorzy, ciufcia dla dzieci czy zastęp specjalistek w pleceniu warkoczyków i nie tylko. Na końcu hali była jeszcze jedna atrakcja. Taka najmniej ciekawa, najmniej przygotowana, najbardziej chaotyczna i najbardziej spontaniczna. Ale w jej przypadku to częściowo z mojej osobistej winy. To właśnie przez tą wystawę materiał z pokazanej już części festynu jest tak skąpy. Aby jednak nie zanudzić nadmiarem materiału z tej konkretnej wystawy, na pełną opowieść, co się działo w tym konkretnym kącie parowozowni, serdecznie zapraszam do oddzielnego materiału. Tymczasem dziękuję serdecznie za uwagę i gorąco zapraszam na kolejny już festyn, który, jak się domyślam, odbędzie się kolejnej wiosny.